Zainwestowałeś w swój kanał YouTube.
Mhm.
Warto było?
Bardzo, bardzo. Z punktu widzenia ekonomicznego gigantyczne korzyści i z punktu widzenia satysfakcji zawodowej jeszcze większe, plus taki fajny, zimny prysznic, który chłodził jakieś takie moje zapędy gwiazdorskie, źle rozumiane, bo wiesz, jak jesteś na u Woronicza, czy na Wiertniczej, czy tam, gdzie, czy tam, dziękuję, czy tam, gdzie ma siedzibę Polsat, to tam jest cały sztab ludzi, który, którzy cię obsłużą.
Mhm. Mhm. Czyli w T V N-ie powiedzmy dla ludzi, którzy nie muszą wiedzieć, co to znaczy.
Podepną ci mikrofon, zrobią ci fryzurę, umalują cię wszystko. A jak masz swój kanał na YouTubie, to albo płacisz komuś za to, albo dochodzisz do wniosku, no może się nauczę i sam będę o to dbał.
Mhm. A jak było u Ciebie?
A u mnie było i tak, i tak, bo czasami lubiłem pracować ze znajomymi, których zatrudniałem, a czasami, gdy nie było czasu tego wszystkiego poorganizować, to się po prostu robiło samemu.
Mhm.
I to było też w czasach największego mojego hype'u telewizyjnego, bo przecież ja na, na YouTubie to chyba z jedenaście lat temu wystartowałem.